W najbliższy weekend ostatnia w tym roku niedziela handlowa. Jak wynika z badań statystycznych, ponad połowa z nas przynajmniej raz przed świętami wybierze się na zakupy do galerii handlowej. Badania wskazują, że w tym roku na święta jedna osoba wyda statystycznie tysiąc sześćset złotych. Najwięcej z tej kwoty pochłoną prezenty. Dla dzieci w pierwszej trójce deklarowanych podarków są słodycze, klocki, gry i puzzle. Dla dorosłych kosmetyki, słodycze i zestawy prezentów. Przedświąteczny szał zakupów i promocji nie udziela się jednak wszystkim.
Ja chodzę na zakupy z listą, z listą, co muszę konkretnie kupić. Wtedy nawet jeżeli coś jest w promocji, ale tego nie potrzebuję, no to nie kupuję.
Ja w ogóle kupuję tyle, ile potrzeba. Nie kupuję tak, że szaleję i kupuję wszystko, co jest. Po prostu tyle, ile potrzebuję.
Ja nie jestem za promocjami. <laughs> Nie biegam. Moja siostra, ona zna wszystkie gazetki, wszędzie wie, gdzie są promocje. Ja nie.
Tyle nasze deklaracje, jednak co roku handlowcy odnotowują przed świętami czas wzmożonej sprzedaży. Jednak po świętach czas zwrotów wszystkiego, co zwrócić się da. Są to tak zwane nietrafione prezenty, książki, które już przeczytaliśmy, domowe sprzęty czy niepasujące do wnętrza domu bibeloty. Wiele razy jedynym powodem ich zakupu jest promocja.
Jeżeli coś, co jest w promocji, nie jest nam potrzebne, jest to produkt, który, którego nie używamy tak dużo, to nie ulegajmy promocjom, ponieważ niestety może się okazać tak, że kupimy go, a on i tak będzie w naszej, w naszych szafkach leżał i na końcu go wyrzucimy.
Specjaliści podpowiadają również, co zrobić, aby nie kupić czegoś, co po prostu nam się nie przyda.
Nie idźmy na zakupy, jak jesteśmy głodni. Idźmy po lekkim posiłku, aby nasza głowa nie kupiła za dużo, ale żeby właśnie można było tylko i wyłącznie kupić to, co mamy na liście.
Bo to właśnie zrobienie solidnej listy zakupów może ustrzec nas przed niepotrzebnymi wydatkami. A jeśli już będziemy musieli zwrócić zakupy, pamiętajmy, że dużo łatwiej oddać te, które kupiliśmy w internecie. Wówczas na zwrot mamy aż czternaście dni.